Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś przyszła do mnie przypowieść. Przypowieść o szczęściu, która może nas bardzo wiele nauczyć. Pewnego razu bardzo bogata kobieta przechadzała się ulicą i nagle z pewnego domostwa usłyszała śmiech. Taka nieco zdziwiona wysłała swoją służącą, żeby dowiedziała się, skąd u nich takie wesele i skąd u nich taka radość. Po chwili służąca wróciła i mówi, no bo wiesz pani, tu mieszka rodzina drwali i ten drwal właśnie dziś sprzedał drewno i za to mógł kupić obiad i dzisiaj jedli owsiankę. No i ta bogata kobieta mówi, no tak, oni się cieszą, a ten mój mąż to nigdy mi radości nie przynosi. Za jakiś czas bogata kobieta znowu przechadzała się tą samą drogą i sytuacja się powtórzyła i znów z tego samego domostwa usłyszała śmiechy i radość. Znów wysłała służącą, no i mówi, no co tam się wydarzyło? No wiesz pani, w tej rodzinie drwali e, urodziło się czwarte dziecko. Oni żyją w biedzie, nie mają nawet czym wykarmić trójki swoich dzieci, ale tak się cieszą, że to czwarte jest na świecie. A ta bogata matrona mówi, no tak, ja to z moimi córkami to mam same kłopoty i w ogóle mnie nie słuchają i są okropne. I kiedy trzeci raz przychodziła obok domu, to już nie wytrzymała, bo kiedy znowu słyszała taki, taką radość, uśmiechy, że tam jest słychać życie tętniące i śmiech, podeszła do tego domu i przywitała ją gospodyni i mówi, no ale z czego wy tak właściwie się cieszycie? A ona mówi, my się cieszymy, że żyjemy i mamy życie takie, jakie mamy. No i wtedy już bogata kobieta nie wytrzymała, mówi tak, ja muszę iść do czarnoksiężnika, u mnie się wszystko wali, pali, a oni żyją w takim szczęściu. Poszła do czarnoksiężnika i mówi, słuchaj, Zmień coś w moim życiu. W, w jakieś czary rzuć. No a ten czarnoksiężnik mówi, no ale czego chcesz? Masz męża, masz rodzinę, masz dom, masz dostatku, żyjesz. O co ci chodzi? Czego jeszcze chcesz? Ona mówi, wyczaruj mi szczęście. A na, na to czarnoksiężnik powiedział tak. Wiesz co? Nie idzie wyczarować czegoś, co masz obok siebie i czego nie dostrzegasz. I z tym cię dziś zostawiam. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.